Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, Alleluja, Bogu cześć. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, Alleluja, Bogu cześć. Przyjdzie dzień, gdy chwale ujrzę Ciebie twarzą twarz, będę oglądać Cię, lecz na razie na ziemi tu muszę toczyć swój bój. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, Alleluja, Bogu cześć. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, Alleluja, Bogu cześć. Dodaj sił i mocy wiary, Panie, wesprzyj mnie mocnym ramieniem swym, abym w sercu miał słowo Twe i podążał za Tobą, za Tobą. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, Alleluja, Bogu cześć. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, Alleluja, Panu cześć. Alleluja, Panu cześć.